To jest Zalew Wilcza Wola, wiesz? To jest dość takie popularne miejsce w sumie.
Mhm.
W latach dziewięćdziesiątych <laughs> było bardzo, no nie, naprawdę, no ja pamiętam za mało lata, to tu wiesz, na weekend się jechało z rodzicami nad Wilczą Wolę, nie?
Jezu.
Tu można zawieszenie sprawdzić, bo tu są takie wii.
No.
A najlepsze jest to, że nie widać tych w ogóle dołków, nie?
Tak, bo zarównane.
Także zasypane, także jedziesz i nie wiesz, co się zaraz stanie. Znaczy nie, jak się tak na ciebie patrzę z przodu, to mi się po prostu śmiać cały czas chce.
<laughs>
Nie wiem czego, ale to takie, takie, takie sympatyczne urządzonko.
Wiecie. No, bardzo fajne.
Chłopie, przyjedziemy, narobimy soku, walniemy, walniemy Jagger Bomb na start, na aperitif.
O!
Tak, tak, weźmiemy.
Dobra.
No ale sok wyciskany, stary, taki na świeżo, do, do, do drinów to jest sztos zamiast, wiesz, pe Pepsi jakieś czy coś, nie?
Nie ma o czym gadać, kur... E, jasne.
Bo to od razu, chłopie, pijesz lek na kaca, bo, bo ładujesz tyle witamin w siebie, nie?
No. A naprawdę, wybiera, zawiecha, spoko.
No, no wiesz, fajnie, że nie jest byle jaka wsadzona, nie?
No, to, to, to tak.
Tylko też, wiesz, uważaj z tym rozpędzaniem się, bo jakby, jakbyś w jakąś zaspę wpadł, to żeby cię nie pociągnęło, nie?
Tak, właśnie tu. No. A powiedz mi, ile teraz tu spuściłeś do zero przecinek cztery bara?
Tak, zero cztery, no ale jeszcze o, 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 spokojnie bym mu spuścił, nie?
Można, śmiało, można.
Bo jak tak patrzyłem, wiesz, butem na oponę, to, to tak nie, nie jest taki półflaczek.
No.
Ale co, teren spoko, chłopie, taka trasa przelotowa, la, lasami cały czas, wiesz, jedziemy.
Bardzo fajnie. No, fajnie.
Można by się zapuszczać głębiej, ale mówię, wiesz, co głębiej, to zawsze to jest jakiś smród tam po sobie człowiek zostawia. A tak to tak jedziemy jak najbardziej legalnie możemy, nie? Tylko tu będzie taki rowek też, zaraz w lewo.
Tu skręcam w lewo.
Tak, tutaj w lewo. No to jakaś droga w ogóle, stary, jest. I tutaj tylko taki rowek będzie chyba mały przed tobą.
O, jest, jest, jest. No.
No, z tego, z tego co pamiętam, nie? <laughs> Kurwa, drzewo przestawił. Da, da, dachem, kur.
<laughs> I gdzie? Tu w lewo?
Tak, w lewo, no. No bo musimy, wiesz, za, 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 szlabani, za szlabanatti.
Czekaj.
Tak, tu w lewo i w prawo od razu, nie?
Uhu.
Czekaj na mnie. Chłopie. Fajnie, że, bo przejeżdżamy tam, gdzie chłopie kład normalnie przejeżdża też, nie?
No.
Dawaj prosto ogień.
A ta trasa teraz to jest idealna dla niego.
<laughs> No, no, jakby był, wiesz, wyczuty, to by tak człowiek leciał. Wiesz co, tutaj pojedźmy w lewo.
No.
Generalnie traka mam w prawo, ale chciałbym inną dróżką spróbować. Jeśli tu nie ma szlabanu oczywiście.
No nie.
Yy, jakaś, bo generalnie ta droga się teoretycznie skończy i powinna być jakaś w prawo, bo musimy odbić, nie? W prawo, ale to po prostu szukamy, nie? A to jeszcze nie teraz, pewnie za jakiś kilometr.
Dobra. No tu.
Poka? No to dawaj nią, nie?
Ale patrz, za, jest za tym tym, nie? Za potokiem.
Zobaczymy. To jest tak, że jak nie pojedziemy, to nie zobaczymy, nie? Wiesz, ja ci nie, nie gwarantuję, że tędy nie wyjedziemy, ale... Ale tu coś jest. <coughs> A co ty mówiłeś przed... <coughs> Śnieg, k***a, zeżarłem. Co ty mówiłeś przedtem, że jakieś P K P?
<laughs> Pięknie, k***a, pięknie.
A.
<laughs> No i tu, o, popatrz, Kamil, bo mamy dojechać y, tam, tak?
Ty, Wojtek, poczekaj, nie pchaj się tu, wiesz, bo ja muszę w ogóle zobaczyć, co tam się dzieje teraz.
No ja... A ja się wysikam w międzyczasie.
<laughs> Wiesz co, no tutaj kuźwa jest ta droga, ale tu jest taki spad duży, musimy równolegle. Hmm.
W lewo jechać, tak?
Wiesz, też jadę teraz taką... Yy, tam chyba przejedziemy. Taką drogą jadę, żebyś się ty też zmieścił. Bo tam by zjechał, tylko było za stromo trochę i są te takie kurcze świerki, nie? A tutaj już tu spokojnie. O, widzisz, Wojtek, jakbyś tutaj dojechał do mnie, jakoś, może sobie jakoś, wiesz, wybierzesz jakąś dróżkę, nie?
Jadę.
Powi- powinny być.
Już jestem.
Tylko że wiesz, tutaj troszkę gorzej, będziesz miał ciaśniej w sensie, nie? Dajesz tam radę się mieścić między tymi drzewami?
Tak, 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 tak.
To w zasadzie tylko o to chodzi teraz, nie?
Powolutku, żeby tutaj nie łysnąć, nie?
No, ja tutaj już... A, jeszcze tam jest. I co? Myślisz, że spoko?
W razie jadę.
Ja tu zaraz przyjadę, jadę jedną drogę obczaić, dobra? Może nas rozłączyć, okej?
Dobra.
Wystarczyło, Wojtek, nie skręcać w tą drogę, cośmy tutaj pojechali, tylko dwadzieścia metrów dalej. I byśmy normalną drogą dojechali, wiesz?
<laughs> Widzę, widzę. Chyba cię widzę z przodu.
Raczej z tyłu mnie możesz widzieć.
Co?
Chyba że się wracasz się nie.
Nie, ja stoję, wjechałem już tam.
A, ale... No, ale jest już, dasz radę w sensie, tak? Yy...
Jestem już na głównej.
Tak?
Stoję. No.
Kurwa, to teraz ja ci tu chciałem ratować.
A ty gdzie jesteś z przodu? Ja ci widzę.
Teraz jestem tu, gdzie ty byłeś. Tutaj, tu gdzie ty przed chwilą byłeś, nie?
Aha. No.
Aś tu wychachmęcił.
No musiałem cofnąć, wydarłem plastik, ale wsadziłem go i nie ma śladu.
Chłopie. Albo testy, albo sresty.
No.
Wystarczyło dwadzieścia metrów dalej tam skręcić, wiesz? I byśmy sobie przelecieli normalną dróżką.
No.
Łup, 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 ui!
<laughs> No.
<laughs> I co, tutaj, o kur... Tutaj przeszedłeś normalnie, nie?
Tak, to już tak. No w jednym miejscu było ciasnawo.
No dobra, i tu w prawo, Wojtek, wiesz?
Ha, dobra.
Elegancko. Ale fajnie, taka, taka, taka urozmaicenie.
Fajnie. No pewnie.
Jak tak teraz jedziemy, wiesz, i ty jedziesz tym z przodu i tak patrzę na ten sprzęt, to tak myślę, kurde, chciałbym być myśliwym chyba, nie? <laughs> I mieć takie, wiesz, możliwości, żeby sobie czymś takim na polowania śmigać, nie? Że to już...
No, ale co, oni mogą normalnie po lesie jechać tym?
Nie, myślę, że wiesz, służba leśna czy myśliwi, którzy mają jakąś tam koncesję, no nie, nie, nie wiem, nie dam sobie ręki uciąć, ale, ale myślę, że jakoś to jest rozwiązane, nie?
No.
No bo na wprost są stawy kolejne jakieś.
Tu takie podmokłe tereny widzę, co chwila jest jakiś.
Wiesz co, ale to nie ma tak, że są jakieś takie rozlewiska, nie?
Aha.
Raczej tylko staw zamknięte, zbiornik.
Wiem. O, tutaj jakieś kolejnki.
Spoko, spoko, ani chłopie, no teraz dotknąłeś tylko.
No. Teraz poczułem.
Ale teraz sobie tak myślę, że, że ta jego wąskość, <laughs> czyli to, że on jest wąski, to jest też zajebista zaleta w takim terenie, żeby się gdzieś, wiesz, yy, do, dojechać w jakieś takie totalne zadupie, nie? Przecież jakby był już, wiesz, troszeczkę szerszy, to między tymi tutaj w prawo.
No.
Tutaj w prawo objedziemy i generalnie tam prosto ta droga będzie zaraz. Bo generalnie, wiesz, na takie, no jakby był szerszy, to już między tymi drzewami chyba by było tak gorzej dojechać, nie?
No.
Jeśli byś się w ogóle przecisnął.
Tak to bym musiał, dłużej bym kombinował, żeby tam wjechać.
No, no.
Nie wiem, czy to dobrze robię.
Lepiej chyba środkiem. Ale nie no, przechył masz bezpieczny, to nie, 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 jest okej wszystko.
O, tu taki fest ten, nie?
No, coś tam jest pod śniegiem. Pewnie kawałki tego drzewa o tu.
<laughs> Może. No tutaj elegancka droga.
Fajnie, no.
Chłopie, specjalnie zrobiona pod tego, pod U T V-kę Hisuna. Mieścisz się na, mieścisz się na niej idealnie po prostu, nie?
Jezu!
Hisun! <laughs> Zahaczył dachem, kurwa. Jedziesz jak taran.
<laughs> Dobrze, że nie jak Tarzan.
Ale, no. Tym by nawet odśnieżył jakąś większą powierzchnię, nie? Bo wiadomo, na podwórku to ciężko manewrować, ale jakąś, dro- jakąś drogę, wiesz, dłuższą czy coś, tak bardziej komercyjnie, nie?
Tak, tak. Bez problemu.
Jak tego e, Hisuna się zastanawiałem, czy go brać na salon, czy nie, w ogóle jako markę, nie?
No.
To na początku obawiałem się, że to będzie taki drugi Linhai, nie?
No.
Czyli wiesz, takie... <coughs> Śnieg zjadłem. Yy, taki najniższych lotów, wiesz, ten, ta przeprawówka. Ale chłopie... No, czekaj. Ale złego słowa jak na razie nie, nie powiem, nie?
A, po, a sprzedał się jakiś?
Tak, ze cztery sztuki nawet już się sprzedały. Nie, nie jest to dużo w porównaniu do innych, ale to jest, wiesz, początek marki, nie?
No.
No, także się obawiałem, ale jak tak, wiesz, się na niego przypatrzysz, jak się przejedziesz, mówię o kładzie, nie? Co, co prawda, tak jak mówiłem, on jest inaczej zestrojony, on ma jakby dłuższe przełożenie, wiesz o co chodzi.
Tak.
On nie ma takiego walnięcia w gaz jak na przykład C F K sześćset czy tam pięćset dwadzieścia, nie? On tak delikatniej to moc oddaje, dlatego moim zdaniem jest taki, wiesz, bardziej roboczy sprzęt, nie?
No.
Natomiast ja w jednym e, zmieniłem te ciężarki wariatora, nie?
No.
Na... E, oryginalnie ważyły chyba po dwadzieścia gram, ja zmieniłem na takie, które ważyły po piętnaście, nie?
Lżejsze. No.
I, i wtedy to uderzenie w gaz wróciło jakby, wiesz? Czyli było takie, takie, no takie inne, nie? Takie mocniejsze, nie? Fajniej, fajniej.
No, no.
Ale to też zależy, kto do czego potrzebuje, bo do pracy to bym nic nie zmieniał, nic nie ruszał, nie?
Tak.
A do poszalenia, no to czasem tam warto coś tam pomotać.
No ten, co masz, ten, co masz u siebie z pługiem, to jest ta demówka, tak? Twój.
Nie, nie, miałem takiego samego, czarnego, już też pług zamontowany i wszystko, ale przyjechał gość z Sylwestra i on chce go.
I zabrał.
<laughs> Tak. Z tym będzie to samo pewnie. <laughs> Nawet żeśmy nie pojeździli nim, przebieg zerowy, nie? A fajny, wiesz, kład pomarańczowy, pomarańczowy pług.
Aha. <laughs>
<laughs> Fajnie to wygląda.
I patrz, widzisz, przed tobą gość rowerem to jechał.
Tak, M T B. M T B, <laughs> no tak.
No ale widzisz ślady, no to tylko rower, kurwa.
Tak, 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 darł, no.
Są prze... są.
A co byś, chłopie, pomyślał, jak ten ślad nagle by się skończył, chłopie? Tak nagle. <laughs> To znaczy, że to, że on zniknął?
A tutaj wiesz, w lecie czy wiosną, to też, stary, można sobie naprawdę zajebistą trasę zrobić. Takie cross country, przelotowe, wiesz, szybciej, nie? Bo to jest zupełnie inna jazda niż u was, nie? U, u was jest, wiesz, szukanie, podjazdy, zjazdy, a tu, wiesz, ogień na tloki, nie?
Tak, tak, tak.
I cross country, to ja, ja to też lubię, nie?
No. <laughs> To ja też, to ja też.
Na ty, <laughs> ej, ty też. <laughs>
<laughs> No.
To na, na tył sobie przełączyłeś?
Tak.
Atakuj. Nie masz mechanizmu różnicowego z tyłu, chłopie, dwa koła drom. O, stówę jechałem przed... <laughs>
A my gdzie jedziemy?
A tu otwarty!
<laughs>
Bo stąd mieliśmy, tam jedziemy.
O Jezu. Gdzie tam?
Tak.
A tu pewnie ślisko pod spodem, więc delikatnie.
No. Gdzie to takim rangerem, chłopie, tutaj nie poczujesz, kurde.
<laughs> Wow, omijamy, Kamil, bo tu leży drzewo. Ja pod tym nie przejadę.
A, no to, to tutaj można, wiesz, tutaj akurat jest jakiś kawałeczek.
Cofka.
I tutaj może zaraz odbijemy. No bo tu nie przedrzemy chyba, co?
Tak jest.
Faktycznie, drzewo w lesie.
Szok.
Wiesz co, ja niekoniecznie najlepszą drogę wybrałem.
<laughs>
Musisz bardziej, Wojtek, najechać sobie, wiesz? Musisz tutaj za mnie zajechać, wiesz? Tutaj z boku bardziej chyba.
Z tamtej strony?
Z prawej, z mojej strony, z mojej prawej, wiesz? Bo ja tutaj mam taki rów. Jest to tak średnio. O i tutaj przejedziesz, jak, jak wiesz, z mojej prawej strony będziesz, nie?
O tu.
Ja, o, ja sobie tak zawisnę, o.
O.
Patrz, tak, żebyś...
Ja, to, ja też.
<laughs> Ty też.
<laughs> A nie, czekaj, dobrze mam.
Dawaj, dawaj, ogień, ogień, ogień.
A, nie, ja chciałem też zawisnąć.
<laughs> Chciałeś zepsuć Hisuna?
Nie, wy, nie wyspina się.
Co ty gadasz, mordo? Ogień na tloki!
Tu? Nie. Nie ma szans. Czekaj, podjadę bliżej, poglądam. Dobrze.
Wojtek, ale to chuj nie podjazd jest.
A czekaj, spróbuję od najmniejszego. Tu.
No dawaj.
<laughs> Faktycznie. <laughs>
Ale to chłopie cię nie poczuł, to co ty świrujesz?
No tak, tu nie poczuł nic. No za tobą jechać?
No można sobie tu zjechać, nie? Ty, właśnie, ja bym z tego asystenta zjazdu wypróbował w końcu. Bo ja do niego jestem taki nieprzekonany jakby, nie? Chłopie. Hisun Entertainment.
<laughs> Dobra, dajemy tu pod górę, próbujemy. Jadę tu.
Tutaj spokojnie, tylko uważaj, bo jedziesz za mną? Aha.
Nie, tu jadę, gdzie ty wjeżdżałeś.
No tutaj wjeżdżałem.
Dobra, L jest. Nie, to H. M L.
<laughs> Wojtek. <laughs> Wyglądasz jak... Dawaj, dawaj!
Widzisz? To już się...
Ale, ale tu już moc się kończyła, nie?
Tak, skończyłaś się.
Dobra, i teraz ja podjeżdżam. Ale to było na, na L? To było na L C, tak?
Tak. Tu mu już brakło. To jeszcze raz se tam pojadę. Ten mały. Chyba że spróbuję trochę się bardziej napędzić.
Nie, a czy... Ale pod ten sam chyba, bo już pod większy nie ma sensu.
Tak, tak, pod, pod ten sam. No to spróbujemy, czekaj.
Dawaj.
To może na H? Nie.
Nie, na H chyba, wiesz co, nie, nie bardzo mi się to wydaje, że on by dał radę na H, bo za cie...
No to but.
wiesz, to jest za, za ciężkie jednak.
To już mu brakuje pod koniec.
No, no, no. No Wojtek, ale wiesz, no już nie, nie oczekujmy raczej, nie?
Tak, tak! No proste, kurwa!
<laughs> To jest, to jest pięćset, która waży siedemset czterdzieści kilo, nie?
No, jeszcze ja tu jestem, kurwa.
Ja sobie muszę to A D C sprawdzić.
No to sprawdź.
A, bo to chodzi o to, że co, że on po prostu teraz se, se hamuje tym dyfrem, tak?
Sam, sam, sam wszystko robi, widzisz? Nie blokuje ci, nie blokuje ci kół.
Znaczy...
Możesz gazem sobie pod, podratować, hamulcem też możesz.
No a teraz zjeżdżałem na L, jakbym zjeżdżał na H, to on się będzie inaczej zachowywał?
No tak, będzie miał mniejsze hamowanie. Szybciej pojedziesz trochę.
Znaczy dobra, spróbuję sobie na H teraz zjechać z tym A D C. A no tak, no to szybciej jest, patrz.
Nie słyszę cię nic.
Szybciej jest. O, z pięć minut przerwy i gonimy dalej, co?
Dobra, jasne.
No ale to u góry.
A, no to jedziemy tam.